Modlitwa. Maryja. Serce moje jest świątynią Trójcy Przenajświętszej. Tajemnicę mej miłości powierzam duszy prostej i czystej. Wypraszam jej światła nadprzyrodzone i wolę stałą do wprowadzenia ich w czyn. Bądź wierną otrzymanym oświeceniom, choćby cię to wiele kosztować miało. Dusza. O Matko ma, racz przemawiać do serca mego, służebnica Twoja słucha. Wiem, iż bez Ciebie niczego nie jestem zdolna uczynić, przy Twej pomocy zdobędę się na wszelkie ofiary. O Matko pięknej miłości, naucz mnie, jak mam kochać i żyć miłością. O duszo błogosławiona, która masz szczęście należeć całkowicie do Matki Jezusa, wchodź do przybytku serca Jezusowego przez bramę nieba, najczystsze serce Maryi. Zanim rozpoczniesz jakąkolwiek modlitwę ustną czy myślną, zbliż się i zjednocz się najpierw wewnętrznie z sercem Maryi. Naśladuj w tym owe dziatki, które Chrystus stawił nam za wzór, a które tak czule cisną się do swej matki, nie śmiejąc bez jej opieki kroku nawet postąpić i których radością jest przeświadczenie, że oko macierzyńskie nieustannie czuwa nad nimi. Niechaj niepokalane serce Maryi stanie się Twoją świątynią. Przenikaj się jej atmosferą pełną świętości. To znaczy, jednocz swe pragnienia, swe myśli z jej myślami, swe uczucia z jej uczuciami, a wówczas modlić się będziesz i rozmyślać z ową wiarą, ufnością, czystością i miłością, jaką płonie serce Maryi. Jakież upodobanie znajduje Trójca Przenajświętsza w modlitwach i rozmyślaniach, odprawionych w sanktuarium łaski i nieskalaności, jakim jest serce Maryi. Słodkie serce Maryi, bądź moim ratunkiem. Niech będzie zawsze i wszędzie znane, chwalone, błogosławione, kochane, czczone i wielbione boskie serce Jezusowe i niepokalane serce Maryi. Amen.